Panie trenerze, od przodu może zaczniemy, czyli od, od napastników. Zabraknie Kamila Bilickiego pierwszy raz w tym sezonie w meczu ligowym. Yy, jaki pan widzi potencjał tej drużyny do, do gry ofensywnej? Czy widzi pan jakichś napastników, którzy mogą Kamila zastąpić? Ewentualnie czy możliwa jest według pana gra fałszywym napastnikiem, czy też bez napastnika?
I tak naprawdę za, za grę ofensywną odpowiada cały zespół, tak samo jak za grę defensywną. I tutaj ta zespołowość będzie kluczem, jeżeli chodzi o Śląsk Wrocław. Nie będziemy chcieli opierać tylko o jednego czy dwóch piłkarzy, tylko o napastnika. I tak było też w meczu z Koroną, tak? Gdzie, gdzie, gdzie tych strzałów było zdecydowanie więcej niż wcześniej i wcale nie były to strzały środkowego napastnika czy dziewiątki, w związku z czym ustawiając grę ofensywną zespołu, zwracam uwagę na to, żeby wykorzystać potencjał wszystkich piłkarzy, nie tylko tej dziewiątki, jak to się mówi, czy zwiniętego napastnika, ale i skrzydłowych, i ofensywnych pomocników, i nawet obrońców. Także, także akcenty będą rozłożone.
Michał Guz, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, w jakiej formie po tygodniu nieobecności wraca Dudu? Czy to jest taka dyspozycja pozwalająca wstawić go do podstawowej jedenastki?
Ja myślę, że tak. Bo tak naprawdę tydzień czasu nie trenował, nie jest to jakiś wielki, wielki czas bez treningu. Kwestia jest tylko tego, że był wczoraj z nami na treningu, dzisiaj będzie z nami trenował i zobaczymy, na ile już ten przekaz, który jest dla zespołu o sposobie grania, o sposobie funkcjonowania, myślenia, na ile on jest w stanie się do tego zaadoptować. Ale na pewno umiejętności ma takie, że jest w stanie grać.
Paweł Sosiara, Dolny Śląsk dwadzieścia cztery kropka P L. Panie trenerze, Śląsk chyba na wiosnę w żadnym meczu nie zagrał w tym samym zestawieniu w defensywie. Jaki ma pan pomysł na, na ustawienia linii obrony w meczu z Ruchem?
No to jest szansa, że zagra, bo wszyscy są zdrowi. To może będzie ten pierwszy raz.
Do Kokoszka się przyznaje, że tam piszczel go boli. Znaczy on akurat już nie, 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 nie było już go w, z Koroną.
Tak, ale ja, ale ja mówię, mówię w, kon-, w kontekście meczu, tak, w kontekście meczu z Koroną. Jaki mam pomysł? Ważne, żeby, żeby był to monolit i nie chodzi tutaj o teraz o wskazywanie personaliów, bo nie czas na to, bo chociażby piłkarze jeszcze nie wiedzą, jaka jest osiemnastka meczowa. Natomiast, tak jak powiedziałem też w przypadku gry ofensywnej, tak? Dla mnie pierwszym obrońcą jest środkowy napastnik, a ostatnim obrońcą jest bramkarz. I odwrotnie, jeżeli chodzi o grę ofensywną, to pierwszym napastnikiem będzie bramkarz, a ostatnim środkowy napastnik. Więc tutaj nie chodzi o zestawienie personalne linii obrony, natomiast o to, żebyśmy byli na tyle sprawni w grze defensywnej, żeby nie tracić bramek.
Trenerze, ile tak, może no, nie wiem, czy to można procentowo określić, ale, ale może się da. Ile procent czasu wy teraz poświęcacie na stałe fragmenty? No bo to tak jak sam trener wskazywał, to jest coś, co może być skuteczne, bo są ludzie do tego i czego można stosunkowo szybko nauczyć zespołu.
Wie pan, są trenerzy, którzy prowadzą zespół kilka lat i dalej mają problemy zespołu z grą przy stałych fragmentach, więc to nie jest tak, że można tego nauczyć, bo to są dorośli piłkarze i po pierwsze trzeba mieć piłkarza, który potrafi wykonać stały fragment, czyli dostarczyć piłkę w ten sektor boiska, w którą byśmy chcieli, a po drugie trzeba mieć piłkarzy, którzy potrafią taką piłkę wykorzystać, takie podanie wykorzystać. Dlatego jeżeli chodzi o procentowy czas, no nie jest to, nie jestem w stanie panu teraz określić, musiałem zliczyć minuty. Natomiast pracujemy nad tym, bo jest to no, w nowoczesnej piłce, panowie znacie się na, na piłce, oglądacie i wiecie, że stałe fragmenty to, to często decydują o obliczu nie tylko spotkań w Ekstraklasie, ale i na najwyższym poziomie. W związku z czym trzeba na to zwracać uwagę. Ale również w defensywie, bo Ruch Chorzów zdobywa bramki po stałych fragmentach gry. Lipski bardzo dobrze je wykonuje i mają chłopaków, którzy wchodzą na dośrodkowania, więc nie tylko chodzi o grę ofensywną Śląska Wrocław, ale i o grę defensywną, bo przecież straciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry ostatnio, więc tutaj też na to poświęcamy czas.
A trener właśnie, bo to trochę nawiążę do tego, co trener mówił na pierwszej konferencji. Trener się dziwił, że Śląsk, mając Celebana, no między innymi Celebana, jest w tym elemencie tak słaby, bo w momencie jak trener przychodził, teraz już była bramka zdobyta z Koroną, to mniej po stałych fragmentach w tej lidze strzelało tylko Podbeskidzie.
Nie, nie dziwiłem się, natomiast zastanawiałem się nad tym, który z piłkarzy może dostarczyć piłkę, chociażby Piotrkowi, który, który do tej pory bramki po stałych fragmentach strzelał i to był taki, to była taka niewiadoma, tak, bo nie znałem tych piłkarzy treningowo, więc nie wiedziałem, kto na ile potrafi wykonywać stałe fragmenty gry.
Maciek Baraniak, redakcja Sport for Fans. Panie trenerze, ja mam takie pytanie, czy w pana karierze trenerskiej zdarzyło się na przykład podczas treningu, że podchodził do pana jakiś piłkarz i mówił na przykład, że jednak się lepiej czuje na innej pozycji? Ja wiem, że pan jest tym głównodowodzącym trenerem, ale czy czasami jednak słucha pan też na przykład głosu piłkarzy? Pytam na przykład nie bez znaczenia, bo niedawno tu gościliśmy Krzysztofa Ostrowskiego, gdzie jak zauważył tutaj obecny na sali doktor Andrzej Ostrowski, ten piłkarz grał praktycznie już w swojej karierze na wielu pozycjach, oprócz bramkarza. No i prawda, są takie pozycje, gdzie na pewno się czuje lepiej, a troszeczkę jednak niż ten. I jak trener podchodzi wówczas do takich sytuacji? Czy się zdarzało?
Jak zacznę od początku tego pytania, karierę robią ci, którzy prowadzą reprezentację narodowe i Lidze Mistrzów zespoły, także spokojnie z tą karierą.
Na razie zostańmy przy tym, że jest to moja praca, mój zawód. Natomiast jeżeli chodzi o rozmowę, tak, zdecydowanie. Ja jestem y, trenerem, który stara się wykorzystać optymalnie potencjał piłkarzy. Czasami polega to na tym, że to ja wskazuję przy zmianie chociażby pozycji, że być może lepiej będziesz wyglądał w innym miejscu boiska i przecież dorosłych piłkarzy, jak śledzicie, czy śledziliście kilka moich ruchów personalnych, to chociażby Kuba Wójciński w Zawiszy, który grał wyraźnie z przodu, stał się prawym obrońcą, wyglądał naprawdę dobrze na tej pozycji. Czy wcześniej zmiana pozycji dla Marcina Kamińskiego. Także takie rzeczy się zdarzały i to była moja inwencja, ale też yy, słucham piłkarzy, gdzie oni się czują lepiej. W związku z czym takie rozmowy są, zdarzały się, raczej nie na boisku, bo w czasie zajęć treningowych, no to wiadomo, że, że jest to bardzo dynamiczne i nie ma czasu na takie pogaduszki. Natomiast w rozmowach, bo bardzo często rozmawiam z piłkarzami o wykorzystaniu ich potencjału, to sam ja zadaję pytanie, gdzie się czujesz najlepiej. Wielu piłkarzom takie pytanie zadawałem w przeszłości. Nie tylko dotyczy to Ostrowskiego, także myślę, że większej liczby piłkarzy.
Proszę, Mariusz.
Mariusz Wiśniewski, Polska Agencja Prasowa. Trenerze, po tygodniu pracy z zespołem, po tych treningach, bo, bo do korony nie było czasu tak naprawdę, żeby poznać zespół. No, zweryfikował Pan jakieś swoje poglądy? Inaczej Pan na niektóre rzeczy spogląda, na zawodników? Miał Pan pewnie jakąś wizję, jak Pan tu przychodził? I teraz jak to wygląda po siedmiu dniach?
Na pewno jest więcej informacji, tak, takich czysto warsztatowych. Natomiast wiele rzeczy się potwierdziło i tutaj, tutaj yy, to przygotowanie nasze przed yy, podjęciem tego wyzwania, czy, czy w tych dniach środa, czwartek, jak tutaj byliśmy przed meczem z Koroną, yy, gdzieś tam w dużej mierze było trafione. Tak? W tym tygodniu potwierdza się to, że, że niektórzy piłkarze dokładnie mm, mają taki potencjał, jak myśleliśmy, żeby go wykorzystać. Także raczej, raczej nic mnie nie zaskoczyło, natomiast wiele rzeczy się potwierdziło.
Jeszcze może, panie trenerze, chciałem o przeciwnika spytać. Ruch Chorzów w tym sezonie jest na, na siódmym miejscu, Śląsk na piętnastym. Yy, jak pan porównuje potencjały, możliwości tych drużyn i kto dla pana jest faworytem tego meczu?
Wie pan co, jeżeli chodzi o faworyta, to ciężko wskazać. Jeżeli spojrzymy na tabelę, zdecydowanie Ruch Chorzów. Natomiast y, serce mi mówi, że będziemy groźni. Tak, i że łatwo się nie poddamy. W związku z czym nie chcę mówić, że ktoś jest tu faworytem bądź nie. Na pewno przewaga Ruchu Chorzów, a przede wszystkim przewaga sztabu szkoleniowego jest taka, że pracują z sobą długo. W związku z czym w organizacji gry widać pewne, pewne elementy powtarzalne i ten automatyzmy, które w momentach, kiedy na boisku dzieją się rzeczy Takie wyjątkowe, tak jak chociażby było w meczu z Koroną, że tracimy bramkę na dwa jeden. To zespół, który dłużej z sobą jest, z, z trenerem, no to, to, to ma pewne automatyzmy i gra dalej. Tak? Natomiast pracując krótko z zespołem, jest tak, że możesz mieć wątpliwości, no bo, bo nie da się nauczyć wszystkiego w ciągu tygodnia, dwóch czy trzech, potrzeba czasu. W związku z czym nie wydaje mi się, że tutaj spoglądając na tabelę, ciężko wskazać. Inaczej, spoglądając na tabelę można wskazać faworyta zdecydowanie, bo to jest siódme miejsce do piętnaste. Natomiast e, obserwując zajęcia treningowe, e, uważam, że mamy szansę na trzy punkty.
Jeśli chodzi na przykład o jutrzejszego przeciwnika, to większe zagrożenie ze strony Ruchu spodziewa się pan na przykład patrząc na te młode wilczki, że tak nazwę, czyli na przykład Moneta, Lipski, Stępiński, czy jednak na tych ligowych wyjadaczy w środkowej strefie Surma, prawda, Iwański, czy wchodzący czasami po przerwie Marek Zieńczuk?
Ja myślę, że jest to dobrze zbilansowany zespół, w związku z czym ta młodzież, która bardzo dobrze prezentuje się na boiskach ligowych mimo młodego wieku, jest podparta właśnie wielkim doświadczeniem z tyłu i dlatego tak dobrze wyglądają z przodu, bo, bo ta równowaga w zespole jest zachowana i, i nawet kiedy popełniają błędy czy tracą piłkę, to zawsze ktoś jest, żeby za ich plecami to naprawić. Więc myślę, że tutaj siła Ruchu polega właśnie na tym, że ten zespół jest bardzo dobrze zbilansowany, nie tylko jeżeli chodzi o wiek, ale i pozycję, na, na których występują ci doświadczeni piłkarze.
Trenerze, jak pana, mm, z pana doświadczenia, tutaj się odwołując do pana doświadczenia, wiadomość o problemach takich organizacyjnych, jakichś finansowych wpływała do tej pory na, na pana rywali? Pan ma jakieś takie do tej pory właśnie moje doświadczenia, że, że, że gdzieś pan zgrał z kimś, kto się wydawało, że się sypie organizacyjnie, a potem się okazywało, że to, że to jeszcze gorzej, jeszcze bardziej go, go, nie wiem, motywowało. Pan sądzi, że to może mieć jakiś w ogóle wpływ na, na postawę chorzowian w tym meczu?
Ja uważam, że żadnego wpływu. Jeżeli chodzi o sporty, w momencie, kiedy mecz się rozpoczyna, przygotowanie do meczu, szatnia, to nie ma to żadnego wpływu na to, co się dzieje na boisku.
Dzięki.